Sprytny sposób na to, żeby zamontować falbankę w skarpetce dzierganej od góry. Normalnie taką falbankę wykonuje się na końcu, ale ja stwierdziłam, że o wiele wygodniej byłoby mieć tę falbankę zrobioną wcześniej i jak już skończymy skarpetkę, to po prostu ją tylko zablokować i nosić, a nie jeszcze dorabiać falbankę, bo a nuż mi się po prostu nie będzie chciało i tego nie zrobię. Więc taką falbankę będziemy sobie tutaj mocować. Ja ją wykonałam wcześniej i teraz pokażę tą drugą skarpetkę. Wykonałam wcześniej falbankę i wykonałam wcześniej skarpetkę do tego miejsca, w którym tą falbankę będę mocować. Mocowanie falbanki zaczynam od tego, że odwracam ją na lewą stronę i muszę sobie też te druty przełożyć, tak, żeby było wszystko na lewej stronie. Operacja mało finezyjna, ale wcale nie tak bardzo skomplikowana. Mam falbankę na lewej stronie. I tu jeszcze sobie uszko od Magic Loopa też odwrócę na lewą stronę. Teraz wkładam do środka skarpetkę na tym etapie, na którym ma być przymocowana falbanka. No i dalej to już jest naprawdę bardzo prosto, bo tak samo jak łączymy podwójną plisę na przykład, że przerabiamy razem oczka z przedniego i z tylnego drutu, tak samo łączymy sobie naszą falbankę. Więc biorę ten drut, którym później już będę pracować z resztą skarpetki i przerabiam na raz oczko z przedniego drutu, czyli oczko falbanki, i oczko z tylnego drutu, czyli oczko skarpetki, razem na prawo, hop. I kolejne falbanka, skarpetka, razem na prawo. Falbankę robimy w ten sposób, że jeżeli mamy opisaną falbankę robioną na końcu we wzorze, to bierzemy sobie przepis na tę falbankę i odwracamy kolejność. Jeżeli potrzebujecie ilość oczek na falbankę, to znajdziecie opis, jak taką falbankę wykonać w opisie do tego filmu. Na ogół ilość oczek początkowa i końcowa dla falbanki powinna być podana we wzorze, ale jeżeli by nie było, to jest podane, jak sobie z tym poradzić tutaj w opisie filmu. I ja po prostu teraz połączę te wszystkie oczka i będę pracować dalej nad moją skarpetką.
Ten tutorial nie ma na celu zastąpić wzoru, jest to tutorial pomocniczy i ogólny i ma tylko na celu, żeby pomóc wykonać Tobie dany wzór tak, żeby było Ci łatwiej, wygodniej i żeby efekt był jak najlepszy. Falbanka została zamontowana. Ja sobie wykonam jeszcze jedno okrążenie już tej dalszej części skarpetki i prawdopodobnie przejdę do pracy z dwiema skarpetkami naraz, bo tutaj mam też jeszcze jedno okrążenie wykonane, bo o ile jestem zwolenniczką pracy z dwiema skarpetkami naraz, to jednak zamocowanie falbanki jest zdecydowanie wygodniejsze, jak się robi to pojedynczo.